Witajcie. Dzisiaj w naszej kuchni wyjątkowy gość, Paula. Znacie już ją dobrze. Paula nie tak dawno temu ze mną robiła.
Tipy na idealny sernik. Tylko jeszcze wtedy byłam w dwupaku. Dzisiaj już jestem dwa razy <laughs> lżejsza.
Paula ma uroczego synka, którym tak, jest taki grzeczny, śpi sobie fajnie, a my możemy pracować.
Który jest z nami na planie dzisiaj.
Paula, co dzisiaj?
Dzisiaj robimy tartę. Słuchajcie, mi jeszcze tarta nigdy nie wyszła idealna, więc cieszę się, że zdradzisz nam tipy na idealną tartę. No i co? Działamy?
Będziemy się starać, żeby ta tarta była naprawdę idealna. Myślę, że tarta na pewno nam wyjdzie, tego jestem pewien. Zobaczymy, czy idealna. My przygotowujemy się do pracy, przygotujemy składniki, a wy możecie sobie zerknąć w link i obejrzeć odcinek 10 tipów na idealny sernik. Potrzebujemy mąkę. Ja do ciasta kruchego używam cukru pudru. Będziemy potrzebowali jeszcze jajko.
Jajo.
I to już
A to jajko? To w takim razie co to jajko nam da?
to jajko daje jakby po to, żeby to ciasto miało mocniejszą strukturę.
Aha.
Co jeszcze potrzebujemy?
<laughs> Aromat waniliowy.
Możemy naturalną wanilię, możemy...
Sorry, Boże, masło.
Masło najważniejsze.
Co ja mówię?
Masło zimne.
No i teraz masło. Masło zimne i 82% tłuszczu minimum, tak?
Minimum.
Okej, a dlaczego właśnie?
Minimum 80. Dlatego, że tego tłuszczu potrzebujemy.
Mhm.
Potrzebujemy w cieście na tyle dużo, żeby to ciasto było kruche.
Mhm.
Im mniej procent tłuszczu w maśle, tym więcej serwatki, czyli wody. Bo też musimy wiedzieć, że wilgotność mąki jest różna. W zależności, gdzie jest przechowywana, taka wilgotność, mąka ma większą albo mniejszą wilgotność. Dlatego reagujemy na bieżąco.
Dobra.
Jeżeli się nie będzie sklejało, będziemy wtedy działać.
Okej. Czyli reasumując, zimne masło minimum 82%.
Tak.
Dobra.
150 gramów potrzebujemy, resztę zostawimy do naszego kremu.
I teraz pytanie, my to masło musimy siekać? Nożem?
Tak, posiekamy.
Okej.
Na blat wysypuję mąkę. Dam od razu troszeczkę cukru, niecały. Wymieszamy sobie. To masło, które już mam wstępnie posiekane, wrzucam tutaj. Nie wchowam do lodówki, bo masło będzie nam potrzebne miękkie do kremu.
Mhm.
Troszeczkę ekstraktu waniliowego damy, naturalnego oczywiście. Dodaj.
Mów stop.
Dobra, tak rozlej po tym.
<laughs> Już? Okej.
Dobra, myślę, że teraz starczy. Będzie już na pewno waniliowe.
Okej. I wiesz co, ja mam tutaj też pytanie takie od moich obserwujących, ponieważ pierwszym takim najczęściej pojawiającym się pytaniem było pytanie o to, jak zachować kruchość w cieście kruchym. Że wiesz, że często pęka jednak ten spód, nie zachowuje swojej kruchości.
Te cechy, o których mówisz, mogą być spowodowane tym, że ciasto zostanie zaciągnięte. Chodzi o to, że będzie za długo wyrabiane i że temperatura tak, i zrobi się taka klucha i wtedy raz, że ciasto się bardzo kurczy, Dwa, że spada ze ścianek.
Mhm. I ono jakieś ciepłe się bardziej zrobi, tak? Mhm, mhm. Mhm.
Ważne jest to, żeby to ciasto było naprawdę fajne, kruche i żeby trzymało swoją strukturę.
Okej, czyli zbyt długo wyrabiane ciasto, tak?
Myślę, że to może być powód, że ono później pęka podczas pieczenia, bo robi się takie twarde i pęka, albo jest, tak jak mówię, za mocno zaciągnięte i wtedy się bardzo mocno kurczy, jest twarde, nie?
Mhm.
Nic innego nie robimy, tylko siekamy.
A co to w ogóle daje to siekanie teraz? Że co?
Teraz to, co powiedziałaś już.
No.
Jakbyśmy robili to rękoma, to byśmy roztapiali masło, tak?
No. A, okej, ocieplali, roztapiali, dobra.
A tu tym sposobem ładnie sobie łączymy masło z mąką, nie ogrzewając go.
Mhm. Mhm.
Damy resztę tego cukru pudru naszego. I spróbuj posiekać.
Dobra. Czyli to jest też taki jakby tip na to, żeby zachować kruchość tej tarty.
Myślę, że tak.
Okej. Już? Bo się już zmęczyłam.
Dobra, dobra.
<laughs>
To ja to wezmę. Już myślę, że mamy dobrze posiekane. Dodamy jajko. Dokładnie tak samo teraz połączymy.
W ogóle jak patrzę na tą konsystencję, mam wrażenie, że to się nie zlepi nam.
W takim przypadku, gdy ciasto nie będzie ci się chciało zlepić, warto dodać albo odrobinę kwaśnej śmietany, a tak najprościej to zimnej wody.
Mhm. Mhm. Aha.
Śmiało mogę już zacząć się bawić w sklejanie. Teraz się robi taka kruszonka. A kruszonki robisz?
Taka, tak.
No widzisz, a kruszonki to też jest kruche ciasto.
Robię, no. No tak.
Dobra, już nie będziemy więcej męczyć. I co, zobacz. Jest zimne czy nie?
Jest zimne. I ma fajną konsystencję, nie lepi się do rączek.
No dobra, to teraz zawijamy ciasto w folię do lodówki na 30-40 minut, żeby nam się schłodziło.
Okej. Mhm. A czemu akurat taki czas do lodówki? Co to w ogóle nam daje, że wkładamy je do lodówki?
Ono stanie się nam takie twardsze w konsystencji, będzie się nam lepiej wałkowało i cały czas tą chłodną temperaturę utrzymujemy, nie?
Mhm. Mhm. Aha, okej. To co? Sprawdzamy nasze ciasto?
Sprawdzamy nasze ciasto.
I co? Okej.
Zimne?
Jest zimne.
Zimne. Dobra, słuchaj, tak naprawdę najfajniejsze są formy do pieczenia tart takie wyciągane z dna.
I co teraz? Mhm. Wiesz, że ja pierwszy raz taką <laughs> widzę formę?
Nie? Nie widziałaś takich form?
Ja myślałam, że chodzi o taką odpinaną.
One są super.
Dobra, a powiedz mi, czy pomimo tego, że ta forma ma wyjmowane dno i no i wiadomo, będzie nam łatwiej ją sobie wyciągnąć z tej formy, to czy ranty smarujemy jakimś tłuszczem?
No nie, no bo tu już tak jak ustaliliśmy, mamy teflon, także tu się nam nie przyklei nic do tej formy, a ciasto kruche same w sobie jest dość tłuste, także akurat w przypadku tej formy nie będziemy smarować, nie?
Mhm, mhm. Okej. Tak. Okej, dobra.
Pytanie, czy wałkujemy na desce z mąką, czy wałkujemy...
No właśnie chciałam, właśnie patrzę, że tutaj wyciągasz papier, to może pokażemy wszystkim, jak wałkujemy ciasto przez papier.
<laughs> Wiesz co, to jest troszeczkę lenistwo moje, nie? Bo ja nie lubię sprzątać później, nie?
Bo ten papier co? Aha, bo ja myślałam, że ten papier nam daje to, że nie mamy styczności, wiesz, tak jakby bezpośrednio z tym wałkiem i dłońmi i że może się wtedy nie ociepla bardziej ciasto, nie?
A tak sobie... Pewnie też troszeczkę, ale nie o to mi chodziło. Bardziej chodziło mi o to, żeby nie narobić bałaganu, bo już wcześniej widziałaś, ile mieliśmy sprzątania.
Okej.
Ten sposób jest bardzo fajny, między dwoma papierami wałkowanie, bo nie musimy podsypywać, nie musimy kombinować.
Mhm. Dobra. A czemu ty tak szybko?
Bo chodzi o to, żeby to ciasto szybko rozwałkować, żeby nie wymęczyć go.
Żeby nam się nie ociepliło, tak? Nie złapało nam temperatury, okej.
I co? Jak myślisz?
Myślę, że będzie, no.
Mamy to? Co?
Myślę, że będzie.
Dobra. Ja rozwałkowałem, ty będziesz działała dalej. I zobacz, właśnie takim sposobem, bez żadnego dodatku mąki, nie? Jakbym tak miał powiedzieć prawdę, nie wiem, czy to jest łatwiej, tak?
Mhm.
Bo troszeczkę bardziej się trzeba namachać.
Wydaje mi się, że więcej trzeba się namachać, tak.
Ale to jest...
Ale nie dodajemy tej mąki, więc to ciasto będzie bardziej kruche.
Tak. No i nie nabałaganiliśmy, nie?
No dokładnie.
Musimy docisnąć do rantów, tak?
Do rantów.
Szybko?
No szybciej.
Dobra.
Nie ma to jak twoje triki. Wszystko jest szybciejsze i łatwiejsze.
Dobra. Mamy całą playlistę z trikami, możecie ją sobie obejrzeć, jest ich naprawdę sporo.
No a Paweł ma naprawdę dużo trików. <laughs> A takie ciasto można sobie zamrozić, prawda?
Tak, ja nie wyrzucam tych końcóweczek.
Mhm.
Zostało nam tylko mała kuleczka, ale zamrozimy ją i tak naprawdę parę truskawek do naczynka żaroodpornego, zetrzeć na tarce to ciasto, do pieca i już mamy super deser, nie?
No tak. Tak, dokładnie. Zawsze mnie zastanawiało, co nam daje to, że my je nakuwamy. Rośnie równo, czy co?
Wiesz co? Spotkałaś się z czymś takim, że podczas pieczenia na przykład ciasta albo ciastek robiły ci się takie pęcherze powietrza?
No. Robiły, no.
No i to właśnie chodzi o to, żeby te pęcherze się nie robiły, żeby to ciasto zostało płaskie, bo przez te dziurki, które tutaj zrobimy, jak będzie się zbierało powietrze od spodu, tak, to wyleci sobie spod tego ciasta.
Mhm. Mhm. To ono odparuje tak jakby. Dobra.
Mamy już gotową tartę i teraz wiesz, co ja z tym robię?
Tak. No właśnie to mnie najbardziej zdziwiło, że wkładamy to do lodówki ponownie.
Albo do lodówki, albo nawet do zamrażarki możemy wrzucić na chwilę, jeżeli chcemy przyspieszyć, bo chodzi o to, żeby to ciasto znowu, no męczyłem je tu trochę, nie?
Mhm.
Ono jest w dalszym ciągu zimne, no jest zimne, ale żeby schłodzić je jeszcze bardziej, piekarnik w tym czasie nagrzejemy mocno piekarnik i prosto nawet z zamrażalnika do piekarnika, żeby boki nie zjechały bardzo mocno.
Mhm, no tak. Jest zimne. Mhm. Do piekarnika.
One trochę zjadą, bo to nie ma siły, one trochę zjadą.
Mhm, mhm. Taki spód jeszcze leci na 15-20 minut do lodówki bądź zamrażarki.
My wrzucimy do zamrażarki, żeby nam to szybciej ściągnęło, nie?
Dobra.
Tarta, wydaje mi się, że już nam się schłodziła wystarczająco.
Mhm.
To co, będziemy piekli z papierem i z...
Tak, chciałabym zobaczyć, jak właśnie to się robi, no.
Tak? Dobra. Mamy tu taką ciecierzycę.
Mhm.
Zobacz.
Mhm.
Tym właśnie obciążymy.
Dobra. Okej. <laughs>
Wywiniemy. I słuchaj, wsypujemy.
I dużo tego grochu?
Damy tak maksymalnie.
Mhm.
Taka moja rada, jakbyś ten sposób próbowała u siebie wdrożyć, to warto, żeby tego papieru było na tyle dużo, że jak już tarta będzie około 20 minut w piecu, tak, jak już się nam, powiedzmy, zapiecze i te boki zjadą tyle, ile zjadą, to wtedy za 4 rogi złapiemy, ściągamy, wyciągamy, ale tarta jeszcze w piecu na chwilę zostanie, żeby ją dopiec.
Mhm. Żeby było później łatwiej zdjąć, czy co? No. Mhm. Dobra, powiedz mi, ta ciecierzyca w żaden sposób Nie koliduje nam w pieczeniu? W sensie dopiecze nam się ten spód?
Dlatego mówię, ściągamy i dopiekamy już na taki ładny kolor, będziemy dopiekać bez.
Mhm.
Dobra, otworzysz piekarnik?
Oczywiście.
Dobra.
Musi być nagrzany, tak?
Tak, mocno nagrzany.
Ile stopni? 190?
190, później tak do 180 za chwilę zejdziemy.
Okej.
20 minut na pewno.
Mhm.
Wyciągamy ciecierzycę i dopiekamy.
I jeszcze dopiekamy.
Później już patrzymy na kolor, nie?
Dobra. Okej.
Co, zobaczymy co z naszą tartą, bo może byśmy już wyciągnęli.
Z naszą tartą.
O, poczekaj, sprawdzimy. O, zobacz, widzisz, już jest.
Tak.
Spadły boki, czy nie?
Nie.
Bierzemy, bierzemy. O, super. Niech to stygnie.
I jak te nasze boczki?
O, widzisz, całkiem nieźle jest, widzisz?
No faktycznie.
Dobra, tarta się nam dopieka.
Mhm.
Będziesz ucierać?
Będę.
Dobra. 3 żółtka, cukier, wanilia.
I teraz robimy kremik. Mhm.
Utrzyj, proszę. 2/3 tego mleka, które mam odmierzone, wlewam do rondelka. Niech nam się zagotuje. Jeżeli byśmy używali nasionek z laski wanilii, to warto je dodać do mleka, bo od razu wtedy tak ładnie ten aromat się uwolni.
Mhm. Mhm.
To co, zamienimy się?
Zamienimy się.
Dobra.
Mąka ziemniaczana?
Dodaj mi proszę mączki ziemniaczanej, tak.
Ile?
Dodaj takie dwie takie małe łyżeczki możesz dać. Dobra, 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 dobra.
Tak?
Mąkę teraz, proszę.
Mhm. Mąki ile?
No takie 3, powiedzmy.
Dobra.
O, jako 3.
Raz, dwa, trzy.
Wystarczy teraz mleko tak mi powolutku proszę wlewaj.
Okej.
Dobra, dobra.
I to później będziemy łączyli razem z mlekiem, tak?
Tak. I za chwilę jak się nam mleko zagotuje, troszeczkę inną metodą będziemy robić niż zawsze się robi budyń, bo ten rozrobiony budyń wlewa się do rondelka, się miesza, a tutaj zrobimy odwrotnie.
Tak. Mhm.
I teraz powolutku dopiero powinno nam zacząć gęstnieć w rondlu, jak będziemy...
Stopniowo.
O, widzisz, zobacz, jak zaczyna gęstnieć.
Mhm. Ja zawsze dodawałam tylko skrobi ziemniaczanej. Nie dodawałam zwykłej mąki.
Mąka pszenna się tak fajnie rozkleja.
Mhm.
Wiesz, że ten nie jest taki kisielowaty ten krem.
Mhm.
O, dobra. Teraz możemy śmiało zdjąć z ognia. I wrzuć mi proszę masło. Od razu do gorącego. Masło najlepiej jakby było miękkie.
Mhm.
Ważne akurat przy takim robieniu kremu jest ważne, żeby nie przypalić na dole rondelka, tak?
No tak.
Także krem już mamy delikatnie przestudzony. Zerkniesz, jak tam tarta?
Tak. Patrzę. O, jest już pięknie zarumieniona. Wyciągamy?
To co, wyciągamy?
Tak.
Pokrojone truskaweczki. Spód, zobacz, już taki w miarę.
Przestudzony.
Tego kremu nie dajemy nie wiadomo jak dużo.
Mhm.
Chodzi o to, żeby po prostu raz, że owoce się nam ładnie przykleiły, a dwa, żeby było miejsce jeszcze na ułożenie owoców, nie?
Mhm. Dobra. Truskaweczki, boróweczki?
Truskaweczki, boróweczki, które najbardziej lubisz?
Truskawki. No tak.
Truskawki. I co? Jak ci się podoba?
Podoba mi się. Wszystko, co przygotujesz, mi się podoba.
Przekładamy.
I zobacz, to jest to, co ci mówiłem. Patrz, jak fajnie, nie?
Mhm. Nie no, super jest ta foremka.
Przekładamy. Możemy sobie wysunąć od razu z boku, o.
Już.
Wiesz, co tu by mi jeszcze pasowało? Bo mamy tutaj, zobacz, patrz, mamy przepiękne kwiaty mirabelki.
Co ty wymyślić znowu? <laughs>
Nie mamy kwiatów truskawek.
No super to wygląda. Mówię, tak typowo wiosennie, nie?
A chciałabyś cukier puder, czy już nie?
Oczywiście, siebie też.
Tak? Tego cukru za dużo, zauważ, nie mamy, nie? Troszeczkę jest w kremie.
W kremie, no i w spodzie też, nie? Wszystko w ogóle zawsze...
Zrobisz? Zrobisz sama w domu tartę?
Wszystko, zawsze się mnie o to pytasz. Spróbuję tego przepisu, jak nie wyjdzie, to zadzwonię do ciebie.
To dzwoń. Tak, dzwoń, będzie doradztwo przez telefon. Słuchajcie, piszcie proszę w komentarzach, jakie wy robicie tarty, jakich używacie owoców.
Czy wolicie tarty na słono, czy na słodko?
O właśnie, czy może wytrawne wolicie? Ja zdecydowanie jestem za słodkimi tartami ze świeżymi owocami.
Ja też, ja zdecydowanie też.
One są jak najbardziej dla mnie idealne. Jak się podobało, wiecie, co macie robić. Łapka w górę.
Zostawiamy łapkę w górę. No i zapraszam do subskrypcji kanału.
No i jeszcze zaznaczcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi przepisami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć!